Czekaj! Nie masz jeszcze makijażu. Muszę cię zrobić na 2 lata młodszą. Twoja twarz bardzo się pomarszczyła, odkąd zaczęłaś u nas pracować.
Ciekawe dlaczego. Żeby zgłosić ten film do konkursu, muszę mieć scenę, jak całuję się z Tonim w filiżance, więc idź po niego. Zuri, gdzie filiżanka?
Oto i ona. Tadam!
Jest trochę mniejsza niż myślałam i mniej filiżankowa. I bardziej kartonowa.
Jaka kasa, taki towar.
Jak widz ma uwierzyć, że Tobi i Chantal są w tym uwięzieni?
Możecie uklęknąć. Wielki mi problem. Mam być w napisach końcowych.
Słuchaj, Jessie, mamy taki tyci problemik.
Jak bardzo tyci?
Na oko ze 3 rozmiary.
Kto by pomyślał, że smoking za dziesiątaka trzeba prać chemicznie?
Wszyscy? Plusem jest, że twój strój pasuje do filiżanki. Dobra, wskakuj, musimy zacząć kręcić. Ravi, przygotowałeś spryskiwacz?
Czemu to Ravi go obsługuje? Oblewanie ludzi wodą to przecież moja specjalność.
A mimo to nigdy nie przemówiła do ciebie idea kąpieli.
Chłopcy, dajcie spokój, mamy mało czasu. Gotowi? Kamera? Akcja!
To wprost nie do wiary, że utknęliśmy w tej olbrzymiej filiżance.
Niżej, niżej.
Przynajmniej w końcu jesteśmy sam na sam, Tobi, i nic nie zdoła nam zepsuć tej cudownej chwili. Powiedziałam, nic nie zdoła nam zepsuć tej cudownej chwili. Ravi, zepsuj tę cudowną chwilę!
Nie wiem, dlaczego nie chce się włączyć.
Ach, mniejsza o to. Przeskoczymy do sceny pocałunku, bo nie zdążymy. O, Tobi!
Jessie...
Jestem Chantal.
Nie, mówię do ciebie, Jessie. Będzie mi dziwnie cię całować, skoro już nie jesteśmy razem.
Na tym polega aktorstwo. Wiem, że to dziwne, ale ten film jest dla mnie bardzo ważny.
Rozumiem cię, ale po prostu nie mogę.
Po prostu sobie przypomnij, jak bardzo byliśmy zakochani w tamtej magicznej, cudownej chwili, a teraz mnie całuj, tłustowłosy gamoniu!
Przykro mi, Jessie, ale musisz dokończyć film beze mnie. To dla mnie zbyt dziwne. A z tymi rozerwanymi spodniami trochę zbyt przewiewne.
Ale jak to, Toni? Wracaj tu! To jest najważniejsza scena w całym filmie! Kto mnie teraz pocałuje?
Ja to zrobię! A, już rozumiem, dlaczego nazywają mnie specem od wybuchów.
Cięcie! Zróbcie cięcie! Dlaczego nic nam nie wychodzi?
Prysznic wodny wyszedł jak należy.